Na początku musimy obliczyć łączną odległość, jaką pokonał ślimak. Zanim to jednak zrobimy, należy zamienić jednostki na centymetry, bo te użyte są w pytaniu. I tak, 1,5 decymetra to 15 cm, 100 mm to 10 cm. Sumujemy odległości, jakie pokonał ślimak. 23 dodać 15 dodać 10 równa się 48 cm. Następnie dzielimy otrzymany wynik przez ilość dni, czyli przez 3. 48 podzielone przez 3 równa się 16 cm. I zapisujemy odpowiedź. Ślimak pokonał średnio 16 cm dziennie. Edek zjadł 4 pączki. Aby obliczyć średnią arytmetyczną, musimy sumować czas zjedzenia każdego pączka. Zamieńmy sobie więc je na sekundy, żeby nam było łatwiej liczyć. I tak, pierwszy pączek 50 sekund, drugi 30 sekund dłużej, czyli 50 dodać 30, 80 sekund, trzeci 1 minuta i 35 sekund, czyli 95 sekund i czwarty 2 minuty bez 5 sekund, czyli 1 minuta i 55 sekund, a to jest 115 sekund. Sumujemy sobie te czasy, czyli 50 dodać 80 dodać 95 dodać 115, to się równa 340 sekund. Dzielimy wynik przez 4, bo tyle było pączków. 340 podzielone przez 4 to 85 sekund. Zapisujemy odpowiedź. Jednego pączka Edek jadł średnio przez 85 sekund, czyli 1 minutę i 25 sekund. W tym zadaniu sumujemy wagę wszystkich kawałków. Przypominam, że musimy mieć tę samą jednostkę. Ja wybrałam kilogramy, ale równie dobrze mogą być to dekagramy lub gramy. I tak, ćwierć kilograma to 25 setnych kilograma, 28 dekagramów to 28 setnych kilograma, 190 gramów to 19 setnych kilograma. Sumujemy. 25 setnych dodać 28 setnych dodać 19 setnych to 72 setne kilograma. Dzielimy wynik przez 3, bo tyle było kawałków, czyli 72 setne podzielone przez 3 to 24 setne kilograma. Zapisujemy odpowiedź. Średnia waga jednego kawałka to 24 setne kilograma. I jeżeli liczylibyście w innych jednostkach, to wynik byłby równy 24 dekagramy lub 240 gramów.
W tym zadaniu mamy podaną średnią liczbę znaczków, czyli 38,2. Oznacza to, że jeśli sumę wszystkich znaczków podzielilibyśmy równo między dzieci, to każdy otrzymałby 38,2 znaczka. Dlatego, aby obliczyć ilość wszystkich znaczków, wystarczy pomnożyć naszą średnią 38,2 przez ilość dzieci, czyli przez 5. I tak 38,2 razy 5 to 191. I zapisujemy odpowiedź. Dzieci mają łącznie 191 znaczków i niestety nie da się ich podzielić równo pomiędzy dzieci, ponieważ nasza średnia 38,2 nie jest liczbą całkowitą, tak? A znaczka nie możemy rozciąć.